Drodzy Państwo, już za chwilę, już na tej scenie o godzinie 18 wystąpi nie kto inny, tylko wybitna postać, wybitny muzyk, ponad 4 dekady na scenie. Artysta jest wyjątkowo przystojny. Zgadzacie się ze mną? Kto by nie znał jego hitów? No chyba wszyscy. Tak jak Państwu powiedziałem, ponad 4 dekady na scenie. Ja powiem Wam szczerze, w 1986 roku kupiłem jego pierwszą płytę, to były jeszcze wtedy płyty analogowe. Myślę, że większość z Państwa pamięta te płyty i wiele pięknych utworów na tej płycie się znalazło. Między innymi utwór Pytasz mnie. Ja z Andrzejem rozmawiałem chwileczkę na temat historii, na temat powstania tego utworu, tego numeru. I już wiem jedno. Jest nieprawdopodobnym patriotą. To były wspomnienia, to była tęsknota za naszym ukochanym krajem. Wiecie, że Andrzej Rosiewicz koncertował w Stanach Zjednoczonych, w wielu krajach Europy Zachodniej, ale zawsze sentymentem powracał do naszego kraju. Wyjątkowy artysta, bo przecież jego piosenki znają chyba wszyscy. Należy do tych grupy artystów, którzy mają swoje przeboje tak zwane wielopokoleniowe. Zna te numery, te piosenki wiele pokoleń Polaków. Myślę, że od strony wschodniej do zachodniej, północnej, południowej, każdy zna jego wielkie przeboje. Drodzy Państwo, i w związku z tym w imieniu pana burmistrza miasta i gminy Wschowa, pana Konrada Antkowiaka, serdecznie brawo. I ja przy okazji też, panie burmistrzu, jeżeli pan pozwoli, ja bardzo się cieszę, że bardzo pan sprzyja kulturze naszej wschowskiej i wspiera pan nasze centrum i dzięki temu właśnie na tej scenie podczas trwania Dni Seniora, pani Marto, wielkie brawa też dla pani, bo nie wolno zapominać o pani Marcie, która tutaj czuwa nad tą całą logistyką, zawsze pięknie się uśmiecha, zazdroszczę tego pięknego uśmiechu, jest przecudowny. <laughs> I chciałem podziękować też Państwu, że zawsze jesteście z nami, że wspieracie te przedsięwzięcia samym sobą, że dzięki Wam, bo to właśnie publiczność, to jest ten priorytet, to jest ten element, który łączy właśnie artystę z Wami, że jest Was zawsze tak licznie na tej i dużo na tej naszej ładnej sali Centrum Kultury. I już muszę przestać mówić, bo zaczynam mówić za dużo. Artysta już słyszę, że już jest i za chwileczkę będzie dla Państwa śpiewał. Drodzy Państwo, jeszcze raz wielkie, wielkie brawa. Andrzej Rosiewicz.
Panie i panowie, ladies and gentlemen, Misters, Mrs. and Mississippis, my Polish brothers and sisters and szwagiers, new generation of producers and managers, Kuba Excelman, Jego Ekscelencja pan burmistrz Konrad Antkowiak und ciotka Rosenzweigowa proudly present Polish Star. Czyli za chwilę przed Państwem największy showman wszystkich estrad świata, ulubieniec poprzedniej ekipy, pieszczoch socjalizmu, dar Mazowsza, chorągiewka w rękach Gorbaczowa, kiedyś uśmiech PRL-u, obecnie pułkownik moherowych beretów. Dziś w specjalnym programie nowym, antykowidowym Don't worry, be happy, tomorrow będzie lepiej. Czyli piękna polska młodzieży, do was świat należy. I kurtyna w górę, Michał, i pełne oklaski.
Biało-czerwona znów płynie nad nami. Biało-czerwona, a my wciąż tacy sami. Biało-czerwona, kolor jeszcze pamiętasz. Biało-czerwona, dobrze, że chociaż od święta. Z młodej piersi się wyrwało w wielkim bólu i rozterce i za wojskiem poleciało zakochane czyjeś serce.
Śpiewamy.
Żołnierz drogą maszerował, nad serduszkiem się użalił, więc je do plecaka schował i pomaszerował dalej. Tę piosenkę, tę jedyną, śpiewam dla ciebie, dziewczyno. I po nocach tęsknisz szlochasz, tę piosenkę, tę jedyną, śpiewam dla ciebie.
I dziewczyny śpiewają.
Nie żółcie wierzby nam, żal jest.
Chłopaki dołączają.
Do tańca grają nam armaty wizu szczęk. You know now what it's all about, and you know now why I'm so proud. I Irish, a Scottish, a Polish, a Jew, for hearts make two. O mój rozmarynie, rozwijaj się, o mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Strzelcy maszerują,
Michał, zatrzymaj tych ułanów, proszę cię. Rozmarynie, a ta piękna dama mówi, nie kocham cię. Ja znowu rozmarynie, a ona drugi raz nie kocham cię. A ta piękna dama obok mówi, ja też cię nie kocham. Co wy, panie, nie oglądacie M jak miłość? No patrzcie, do czego to prowadzi nieoglądanie M jak miłość, no. Na szczęście mam też miłe wspomnienia związane z tą wiązanką. Jakiś czas temu w Warszawie na galowym koncercie śpiewałem. W pierwszym rzędzie siedziała pani Zyta Gilowska, ówczesny minister finansów i wicepremier. Patrzę na panią Zytę i śpiewam Zakochane twoje serce. A pani Zyta tak. Tylko tyle. I aż tyle. I wprowadziłem panią Zytę w taki dobry nastrój, że potem zniosła od razu podatek od spadku i od darowizny. Miliardy ofiarowała społeczeństwu. Brawo, pani Zyta. Także teraz, jak nie ma podatku od spadku, nareszcie opłaca się umierać. I to się nie ma co ociągać. Szybko, zanim zmienią ustawę. Tym niemniej witam Państwa wysoką obecność w naszych niskich progach i rad jestem, że mogę występować dla wspaniałej publiczności, po znajomości, we Wschowie, właśnie we Wschowie, najpiękniejszym polskim mieście ze wszystkich polskich miast. Niech żyje! Niech żyje! Wiesław, Wiesław! Olek, Olek! Donek, Bronek. Proszę Państwa, chciałbym teraz zaproponować Państwu wspólne śpiewanie. Ostatnio występowałem na spotkaniu rodzin polskich, proszę Państwa. Wielka impreza, pani Marlena Maląg w Ostrowie Wielkopolskim zorganizowała. Jakoś się pochwaliłem w czerwcu w Opolu. Pozdrowiłem moją żonę, moje dzieci, moją rodzinę i teściową moją. I zacząłem śpiewać rodzina, rodzina.
No i się okazało, minęło parę miesięcy, a nagle telefon z Ministerstwa do Spraw Rodzin Polskich, żeby wystąpić dla rodzin w Ostrowie Wielkopolskim. No i patrzę, akurat próbę miałem, a tu pani Maląg idzie, to jest elegancka kobieta, pełna wdzięku, mądrości. Ja patrzę, pani minister, tyle razy przed ekranem klaskałem, jak pani przemawiała. Tak pięknie, z taką troską. Pani minister weszła na scenę, mówię, muszę panią przytulić. I przytuliłem ją. I mówię do niej, wie pani co, ostatni raz to tuliłem Gorbaczowa na Wawelu, a teraz panią tulę. Także przytulam nielicznych. <laughs> No więc tam się rodzinie żeśmy rozśpiewali. W końcu jesteśmy jedną ludzką rodziną. Zaśpiewajmy razem ładną piosenkę o Warszawie. Wszyscy refren znają, śpiewamy.